Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Ultimate Team na moim kanale. Dzisiaj przeprowadzimy sobie test składu, który widzieliście w poprzednim odcinku, składu z Ligi Portugalskiej. Wypróbujemy go dzisiaj w turnieju online, tak, turniej online i wybierzemy sobie tarczę mistrzów, no bo nie możemy wybrać innych turniejów, ponieważ brązowi, muszą być tam brązowi zawodnicy, żeby była brązowy turniej, także no nie damy niestety rady. No i zobaczcie sobie tutaj ten skład, wiecie, nic się nie zmieniło, no bo nie kupowałem żadnych zawodników. No i wyszukujemy sobie pierwszego przeciwnika, żeby rozpocząć ten turniej i zademonstrować wam, jak gra ten zespół. No i przeciwnik jest znaleziony. Tutaj oczekujemy jeszcze na niego i mamy herb Ajaxu, stroje też Ajaxu, jeśli się nie mylę, chyba nie jestem pewny. No i zobaczmy sobie teraz jego skład. Zgranie 66, także może być nieźle, no ale sami złoci zawodnicy, Bent na ataku, no i tutaj resztę nie wiem. Coloccini, tak, i tutaj jeszcze jeden obrońca z Tottenhamu chyba tak, z Tottenhamu, jeśli się nie mylę. No i tutaj zobaczmy sobie już pierwszą akcję w tym meczu. Pierwsza akcja bramkowa. Tutaj przeciwnik ma piłeczkę. Dość podaje fajnie, no i niestety strzałem technicznym zdobywa bramkę i Bent zdobywa brameczkę. Widzicie, powiedziałem o nim w prezentacji składu przeciwnika, no i zdobywa brameczkę i przegrywamy 1-0 w 16 minucie, no ale za chwilę my atakujemy, teraz nasza akcja i zobaczcie sobie naszą piękną akcję. Tutaj mamy Varela na skrzydle i Varela dośrodkowuje. No i mamy brameczkę z główki, Eder zdobywa pierwszą bramkę z główki, 23 minuta i doprowadzamy do remisu. Możemy uspokajać publiczność, bo nieźle nam to wyszło, 23 minuta i już mamy remis. No i nie zwalniamy tempa, tutaj kolejna akcja, niestety już akcja przeciwników w drugiej połowie, dośrodkowanie, tutaj przejęliśmy piłkę, ale znowu straciliśmy, było głupie zamieszanie, no i jak widzicie straciliśmy bramkę w 70 minucie i przegrywamy 2-1. No ale miejmy nadzieję, że zdążymy jeszcze odwrócić losy tego spotkania na naszą korzyść. No i zobaczcie teraz nasza akcja, tutaj 83 minuta i Eder biegnie sam. Eder pokonał w sumie 4 obrońców i Eder strzałem technicznym pokonuje bramkarza. Także świetna akcja indywidualna Edera i 84 minuta i doprowadzamy do remisu w tym spotkaniu. Było ciężko na początku, no ale zobaczcie, zdobywamy brameczkę, no i miejmy nadzieję, jeszcze mamy trochę czasu w tym spotkaniu, także uda nam się zrobić jeszcze jakąś bramkę, no i wygrać to spotkanie. No ale remisem kończy się to spotkanie, no i mamy dogrywkę. Pierwsza dogrywka w moim wykonaniu, w sumie pierwszy remis w standardowym czasie gry i dośrodkowanie. Zobaczcie nasza akcja i tutaj mamy słupek, no ale po dobitce zdobywamy bramkę i Eder po raz kolejny zdobywa bramkę z główki, 105 minuta i możemy się cieszyć ze zdobytej bramki i prowadzenia w tym meczu. Miejmy nadzieję, że już nie udamy tego prowadzenia do końca i pewnie awansujemy do następnej rundy Tarczy Mistrzów. Zobaczmy sobie jeszcze raz. Piękne uderzenie główką, no i pierwszy raz się nie udało, ale dobitka już była bardzo skuteczna, no i wygrywamy 3-2. No ale mamy jeszcze jedną naszą akcję w tym meczu i to już 111 minuta. Zobaczcie sobie, tutaj mam na skrzydle Alana. Alan biegnie sobie sam, przepycha się z obrońcami, no i zdołał dośrodkować. No i kolejny strzał z główki i Eder zdobywa bramkę. Po raz kolejny z główki. Chyba wszystkie bramki w tym spotkaniu Eder zdobył z główki. No ale jestem z niego bardzo zadowolony, no bo zobaczcie, jak on się spisuje w tym spotkaniu. Strzela z główki praktycznie wszystko, co ma, po prostu każdą sytuację, którą dostaje w tym spotkaniu, wykorzystuje. No i takim wynikiem kończy się ten mecz, wygrywamy 4-2, 4 bramki, wszystkie zdobył Eder. I przechodzimy do kolejnej rundy Tarczy Mistrzów. Zobaczcie sobie statystyki tutaj. Przeważaliśmy w tym spotkaniu, spokojnie wygrywałem 4-2, chociaż no przegrywaliśmy, także no nie było to za łatwe spotkanie. Tutaj mamy kontuzję naszego zawodnika. Często właśnie dzieją się tutaj kontuzje w tej FIFA. To jest zupełnie inaczej niż w FIFA 13, gdzie praktycznie w ogóle nie było kontuzji, a teraz co chwilę jest jakaś kontuzja, no ale na szczęście mieliśmy akurat tą kartę u nas w klubie, no i wykorzystaliśmy sobie zaraz ją na zawodniku, nie musieliśmy kupować. No i wyszukujemy sobie kolejnego przeciwnika w następnej rundzie Tarczy Mistrzów. Mam nadzieję, że to nie będzie jakiś ekstra mocny przeciwnik, a jeśli będzie, to nasz skład sobie z tym bezproblemowo poradzi, no bo pierwszy mecz zagrali dosyć dobrze, mimo że straciliśmy dwie bramki, przegrywaliśmy, no to jednak udało nam się doprowadzić do remisu, a potem wygrać już w dogrywce. No i zobaczmy sobie tutaj skład naszego kolejnego przeciwnika. Malik, nazwa zespołu, no i to jest Liga Angielska z Eto na ataku, tutaj Walencja na prawej pomocy, na lewej pomocy jest Lennon, jeśli się nie mylę, tak, prawy pomocnik, ale na lewej pomocy jest tutaj ustawiony. No i zaczynamy kolejny mecz i tutaj mamy 41 minuta, dośrodkowanie i znowu słupek, <laughs> ale mamy bramkę i Eder znowu zdobywa bramkę z główki. Kolejny mecz, kolejna akcja Edera, bliźniacza do poprzedniego spotkania. Zobaczcie sobie, że znowu po jego strzale była poprzeczka, ale potem po poprzeczce z dobitki zdobył bramkę i takim też wynikiem kończy się ten mecz i wygrywamy tylko 1-0. To był dosyć ciężki mecz, ale wygrywamy. Tylko jedna bramka w tym spotkaniu, a zdobyłem 605 monet. No i przechodzimy do kolejnej rundy. Także mało bramek, jeśli chodzi o mnie, no to też byłem zdziwiony, bo zawsze było bardzo dużo bramek w moich spotkaniach, no ale tylko jedna bramka, takie mecze też się oczywiście zdarzają, no ale przechodzimy dalej, no i wyszukujemy sobie kolejnego przeciwnika. W następnej rundzie to już będzie półfinał, tak? I teraz mamy znaleziony przeciwnik, wybieramy sobie stroje. No i zielony i zielony, no to tak nie bardzo może zmieni. No na białe, o dobrze. No i teraz możemy kontynuować. Zobaczmy sobie jego skład, też ma trochę słabsze zgranie.
Jego skład tutaj jest no pomieszany, Liga Niemiecka, Hiszpańska, Liga Rosyjska, tam był też jeden zawodnik na lewej pomocy, także miejmy nadzieję, że sobie z nim poradzimy.
Witamy, spodziewamy się ekscytującego spotkania. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
No i zobaczmy, przechodzimy teraz do spotkania i akcji z meczu.
Będzie to zapewne mecz jak przystało.
No mamy znowu deszcz, bardzo często gramy w deszczu, a deszcz trochę to jest wszystko nieprzewidywalne, no ale akcja przeciwnika, widzicie, odbiła się piłka tutaj od naszego zawodnika, no i trochę szczęśliwie zdobyła bramkę, no bo była już pusta bramka, bramkarz wyszedł, no i nie mógł już tam obronić tego strzału i 7. minuta i Pogba pierwszym strzelcem bramki w tym meczu, no i przegrywamy 1-0.
Bramkarz ładnie obronił pierwszy strzał.
No ale za chwilę to miejmy nadzieję, że my przyciśniemy i mamy rzut rożny. Dośrodkowanie, no i <laughs> znowu bramka z główki, tym razem Reyes, nasz obrońca, zdobywa bramkę i mamy już remis. 10. minuta i mamy remis w tym spotkaniu. Także zobaczcie sobie jeszcze raz dośrodkowanie. No i Reyes wyszedł tutaj najwyżej, wygrał walkę z obrońcami i zdobył bramkę z główki po rzucie rożnym, no i mamy już remis. No i za chwilę kolejna okazja dla nas, zobaczcie, znowu rzut rożny, tylko z drugiej strony kolejne dośrodkowanie i kolejny gol z główki i tym razem kto? <laughs> Oczywiście Eder. Eder, kolejna bramka z główki w tym pucharze. Naprawdę nie liczyłem tego, ale to już będzie chyba jego szósta bramka z główki w tym pucharze. To jest trzeci mecz rozgrywany i to chyba szósta bramka, jeśli się nie mylę. 4 bramki w pierwszym meczu zdobył. W drugim meczu też chyba zdobył bramkę i teraz kolejna bramka i to już mamy 6 bramek. I kolejny rzut rożny dla nas, to już druga połowa. No i tutaj niestety nie udało nam się nic zrobić, ale przejmujemy piłkę i strzałem. Tak jest, zdobywa bramkę Carlos Martins. Po strzale obrońca nie zareagował sobie tutaj odpowiednio, nie pokrył Carlosa Martinsa. Bramkarz wypluł piłkę przed siebie, no i zdobywamy bramkę, wygrywamy już 3-1, także myślę, że to spokojnie wygramy, ale kolejna akcja dla nas, 87. minuta i fajny strzał lobikiem, Eder zdobywa kolejną bramkę, no już nie z główki, tylko lobikiem zdobywa bramkę, 87. minuta, Eder kolejny strzelcem bramki i wygrywamy już 4-1 w tym spotkaniu, także myślę, że jesteśmy już niezagrożeni i pewnie awansujemy do finału Tarczy Mistrzów, także gram w sumie pierwszy raz. Gram tym składem też pierwszy raz i pierwszy raz Tarcza Mistrzów, no ale już jesteśmy blisko awansu do finału. No i jak widzicie, takim też wynikiem kończy się ten mecz i awansujemy do finału Tarczy Mistrzów. Także zobaczymy, jak to się wszystko potoczy dalej, ale wszystko zmierza w dobrą stronę. Zdobyliśmy 735 monet za ten mecz. No i za chwilę przechodzimy do finału. Zobaczcie sobie moją drogę. Tutaj tak, to drugie zwycięstwo było też ciężkie, wymęczone, tylko 1-0. No i wyszukujemy naszego przeciwnika w wielkim finale Tarczy Mistrzów. Przeciwnik znaleziony, tutaj było lekkie opóźnienie, ale już wszystko jest ok.
Wszystko ok, tak. No i dobrze. Strój wybrany, zielony, w sumie nam przynosił szczęście, także gramy sobie z zielonym strojem. Zgranie 86 i skład Liga Rosyjska. Tak, Liga Rosyjska. Chociaż bramkarz Ligi Niemieckiej. Tak, to było trochę pomieszane. Widzę, to jest Liga Niemiecka. No także to jest chyba połączenie dwóch lig, jeśli się nie mylę, ale to nie jest pełna hybryda, bo 86 było zgrania. No i tutaj zobaczcie sobie naszą akcję, 61 minuta, wcześniej nic się nie działo. No i tutaj zobaczcie, Alan wychodzi sam na sam, przepycha się z obrońcami i zdobywa bramkę. Alan, 62 minuta i zdobywamy bramkę na 1-0. Mecz był bardzo ciężki, powiem wam. Dopiero w 62 minucie udało się zdobyć jakąś bramkę, ale wcześniej też były okazje, ale nie takie stuprocentowe. Zawsze wszystko było obronione z obydwu stron. No ale wygrywamy 1-0, ale niestety teraz mamy akcję przeciwników. 82 minuta i on zdobywa bramkę i mamy już remis. Kokorin zdobywa bramkę, 82 minuta i mamy już remis w tym spotkaniu. Myślałem, że jakoś dowieziemy to zwycięstwo, no ale też nie chciałem grać defensywnie, grałem normalnie, no i jeden błąd i tracimy bramkę i mamy już niestety remis, no i coś czuję, że chyba ten przeciwnik będzie dalej nas cisnął, no ale może to nam się uda zdobyć jeszcze bramkę, no zobaczymy. 85 minuta. No i strzał sprzed pola karnego, Shirokow zdobywa bramkę i przegrywamy 2-1. Zobaczcie sobie za chwilę jeszcze raz ten strzał, zobaczcie. Sprzed pola karnego uderzył, no i niestety bramkarz już nie wyciągnął tej piłki i przegrywamy 2-1. I teraz 87 minuta, także widzicie, w końcówce bardzo dużo się działo i kolejny strzał głową, kolejna bramka, tym razem Carlos Martin zdobywa bramkę z główki. Bardzo dużo bramek zdobywałem z główek, no ale wiecie jak jest w tej FIFA, dużo dzieje się właśnie w polu karnym po dośrodkowaniach, no i zdobywałem bramkę po dośrodkowaniu właśnie, zobaczcie, i fajny strzał główką, zdobywałem bramkę i mamy remis. Mamy remis, 87 minuta, no ale niestety kolejna akcja przeciwników, tutaj jeszcze na końcówka meczu, 89 minuta i drugą bramkę zdobywa Kokorin w tym meczu. No i kolejny raz przegrywamy, no i myślę, że teraz już będzie bardzo ciężko odrobić te straty, bo to już jest zupełnie końcówka meczu. Zostało nam tam jeszcze tylko kilka minut do końca, także nie wiem, czy nam się uda coś jeszcze ugrać w tym meczu, ale tutaj zobaczcie błąd naszego bramkarza, źle wybił tą piłkę i tutaj no zobaczcie, <laughs> no jeszcze piłka odbiła się od słupka. No i nie mogę nic zrobić, 90 minuta i Bystrow strzelcem bramki dla przeciwnika i przegrywam 4-2. Także to raczej koniec marzeń o zdobyciu tej tarczy mistrzów. No ale jeszcze nie raz będziemy mieli taką okazję, także najważniejsze, że sprawdziłem sobie ten skład. Dobrze się spisuje, awansowaliśmy aż do finału, także jest bardzo dobrze.
Ten skład możecie sobie zobaczyć oczywiście w poprzednim filmiku, który wstawiłem. Możecie ocenić ten filmik, jeśli Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Zapraszam Was także do komentowania, do oceniania i zobaczcie, jeśli Wam się coś nie podoba w tym składzie, to możecie mi powiedzieć, co byście tam zmienili. Także zobaczcie sobie jeszcze statystyki. Tutaj mam 7 strzałów, a przeciwnik 13, także no miał przewagę. Także w sumie dziękuję Wam za uwagę. Zobaczcie sobie tutaj nasz bilans trochę się popsuł przez tą jedną przegraną, no ale 3 wygrane, także dziękuję Wam za uwagę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!